Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Bieda Enduro. Niektóre części już przyszły. Zamawiałem nóżkę, super. 15 zł. Ta moja już jest powyginana, ta sprężyna nie odbija. No i przyszła tarcza. Gościu pisał w aukcji, że delikatny rancik. Zaraz wam pokażę, jak delikatny rancik wygląda. Rant ma, nie będziecie pewnie tego widzieć, ale wam przeczytam. 40 mm, a w środku 30 mm. Nieważne, nie będę wiózł tego specjalnie do tokarza, żeby mi ten rancik tutaj zjechał. Zaraz to szlifierką wyszlifuję. Ale co najważniejsze, tarcza jest prosta. Nie lata tak jak moja. A sprawdzę z ciekawości, ile moja ma. Też niecałe 4. Tu ma 0,35. Jak mocujecie tarcze hamulcowe, nieważne w jakim motocyklu, nie ta strona, to jest zębatka, to tą powierzchnię styku zawsze, zawsze sobie wyczyśćcie, bo jakiś lekki paproch albo coś już będzie krzywić tarczę i będziecie mieć bicie. Wszystko tutaj papierkiem ładnie zetrzeć i tutaj na tarczy też otrzeć, żeby to było równoległe i bardzo dobrze. Wszystko wyczyszczone, tu także. I teraz można dopiero zakładać tarczę. Tutaj jeszcze wsadziłem o-ring, żeby to docisnąć. To już tak nóżka nie lata, bo latała tutaj na tym wałku. No i następną sprawą, którą trzeba zrobić w detce, przeserwisować, to zobaczcie. Rolgaz nie odbija. Aż słychać, jak piach tam trzeszczy. Trzeba go rozebrać, wyczyścić i nasmarować.
Ta zębatka tylna już jest do wymiany, bo ma powywijane zęby i przyszła mi nowa. Zobaczcie, na zdjęciu była taka sama, a przyszła mi bez tych otworów. Jak tak patrzę porównywalnie, nie no, to jednak ta jest cięższa. Ale można byłoby zrobić tutaj redukcję masy i powiercić otwory. Wtedy będzie lżejsza. Ktoś sobie na CNC dorabia i sam robi zębatki. Cyrkiel by mi się przydał taki większy. Znalazłbym tutaj środek. Zrobił kreskę dookoła po obwodzie. Punkty porobił. Punktaczkiem i wtedy wszystko sobie rozwiercił. Zmiana lokalizacji, jestem w kuchni. Talerz idealnie podpasuje, nie trzeba cyrkla. Wycentruję sobie tylko tutaj między te otwory, mniej więcej tyle samo wszędzie odstaje. Odmierzę teraz równo połowę. Podzielę ten okrąg. Zaznaczyłem sobie tutaj na okręgu tę linię. Odległość tutaj między otworami ma 95 mm. To podzielę sobie tak suwmiarkę na 32. Tutaj między otworami na śrubę mocującymi są 3 otwory. Ja zrobię sobie chyba tylko 2. Ten okrąg powinien być niżej, bliżej środka, żeby móc rozwiercić większe otwory, bo tak naprawdę tutaj do góry jakiegoś super dużego otworu nie zrobię, bo zaraz będzie tutaj powierzchnia zębów, a nie chcę jej za bardzo osłabić. No ale chcę wam pokazać, że jest taka opcja i można sobie tak odchudzić zębatkę. Zacznę od małego wiertła, zobaczę, jak to się wierci.
No i na pewno lepiej to wygląda niż wyglądało. Zaraz sobie jeszcze rozwiercimy. Mam taką fajną szyszkę do rozwiercania otworów. Jeszcze je powiększymy. Teraz, żebym się nie machnął i tych nie powiększył. Trzeba naostrzyć to wiertło, bo nie wierci. Kwadratowe otwory robi. Zobaczcie, ile materiału, ile wiórów. Oczywiście teraz tak na poważnie dużo wam to nie da. Kilka gramów ubyło. Szkoda, że nie zważyłem sobie zębatki wcześniej i teraz po wierceniu. Ale ja zawsze lubię robić takie rzeczy. Lubię takie techniczne klimaty. Zawsze chętnie się bawię w takie coś. Muszę jeszcze raz spuścić powietrze i wyprostować wentyl, bo się przekrzywił. Opona rowerowa założona, ale jest cienka. Ale jeszcze raz muszę to zdemontować i wymienić jednak na tą tarczę, mimo że przyszła mi dużo cieńsza. Ona już jest mocno zużyta, ale mam nadzieję, że będzie prosta. Bo zobaczcie, ta jest fajna, w dobrym stanie, ale nie wiem, czy ktoś ją tu uderzył, albo czy ja ją wykrzywiłem. Krzywa.